Gdzie pani się pcha? No co? Przepraszam. Wszyscy stoją pani. Już.
Ale ja nie, ale ja na chwileczkę, ja nie do kolejki.
A ja tylko po wino i też stoję.
Do kierownika to gdzie?
Ja tam nie wiem.
Kolejka jest.
Przecież ślepy nie jestem.
Ale głuchy chyba. Mówię, że jest kolejka, a pan wchodzi bez. Mówię do pana.
Panie, co mnie pan opukuje? Lekarz pan jest?
Pan tu nie stał.
Panie, wsiądzie pan w sto dwadzieścia pięć, dojedzie pan na plac zamkowy, tam jest kolumna Zygmunta trzeciego, pójdzie pan i powie mu. Pan tu nie stał.
A masz ty sto dwadzieścia pięć, ty.
O ty łobuzie, ty ziemię do kwiatów wozisz, a, a nieporządnych ludzi zaczepiasz.
A ty co? A ty co masz o mnie, ty?
Weź to rękę, weź pan tę rękę.
O, panie kierowniku, co tam zrobili? I tutaj też.
Panie Sławku!
Pan mnie Pan mnie będziesz tu uprzedzał.
Panie Sławku! Pan pozwoli, panie Sławku.
Ja ci, ja ci tą Zygmunta...
Co jest? Szybko, szybko, szybko!
Pojedź i zobacz, ty.
Chwileczkę, przepraszam. Panie Sławku, panie Sławku. Raz. Tak, panie Sławku. Raz. Tak. I na gablotę. Na naszą gablotę.
Panie! Jak pan masz chęć, to sobie te sto dwadzieścia pięć weź i wkręć. W dupę!
Więc gdzie te sto dwadzieścia pięć, obywatelu?
No, sto dwadzieścia cztery, panie władzo.
Dowodzik poproszę, dowodzik.
Pani Wiesiu, może mi pani podać jednego kurczaka?
Zara.
A ten Turek to ja wiem, o kogo chodzi, no proszę pani. On będzie, ten Turek będzie, proszę pani.
Przepraszam najmocniej. Pani jest tu kierowniczką? Kurczaka podaje sprzątaczka brudną ścierką.
Ja tu jestem kierownikiem.
Przede wszystkim pan mi po chamsku wyrwał tego kurczaka!
Jako korpus delicti.
Ścierkę, ścierkę mi wyrwał, moje narzędzie pracy.
Panie kierowniku, ukraść chciał mi tego kurczaka!
No pewnie, bo po co by wyrywał? To złodziej!
I pijak, bo każdy pijak to złodziej!
No, niech pan sam osądzi, czy to jest w porządku?
Uspokój się, Kaziu.
Brudna ścierka, proszę pana.
Od tego jest ścierka, żeby była brudna.
Proszę pana, podstawowe zasady higieny.
Proszę pana, podstawowe zasady higieny są takie, że jak się wchodzi, to się puka. A pan wchodzi bez pukania, z brudną ścierką.
Nie będę tu więcej kupował.
Kaziu, poczekaj chwilę. Panie kierowniku, Panie kierowniku, on się na wszystkie sklepy obraża. Mieszkamy na Służewcu. To aż do Żoliborza mamy wszystkie sklepy poobrażane. Pański sklep jest ostatni. To teraz już chyba na Bielany będziemy.
Do Bydgoszczy będę jeździł, a tu nie będę kupował.
Uspokój się.
Proszę, niech mnie pan umieści na tej swojej gablocie.
Przepraszam bardzo, ale to my decydujemy, kto będzie wisiał na tej naszej gablocie.
Tak?
Tak.
A teraz?
Panie Sławku! Panie Sławku!
A na drugi raz, zanim coś powiecie o naszym handlu, to się najpierw długo zastanówcie. Nazwisko. Nazwisko. Nazwisko.
Właśnie zastanawiam się.
Kaziu, jesteś nielogiczny. Żądasz od nich rzeczy, o których oni w ogóle nie mają zielonego pojęcia.
Niech mnie oni, moja kochana, w dupę pocałują. O tym mają pojęcie.
Pozwólcie.